Nazywam się Katarzyna Dobrzyńska, a to jest Beauty Express. Zaczynamy od gorących nowości od marki Benefit, bo w końcu doczekaliśmy się kremowych formuł. I tak teraz swój ulubiony bronzer Hoola kupicie w kremowej wersji za 185 zł, ale to nie jedyna nowość, bo w ofercie pojawił się również rozświetlacz i nowy odcień kultowego już tintu. Nowy zapach od Armani do rodziny C dołączył nowy zapach Red Musk i sprawdzi się on każdemu, kto lubi truskawkowe i słodkie zapachy. Oprócz właśnie owoców lata możecie liczyć też na nutkę róży i piżmo. Zapach aktualnie kupicie w promocji w perfumeriach Douglas. Nowością jest też nowy podkład od Faceboom. Ten podkład w poduszce ma być zamiennikiem dla kultowego podkładu Tirtir. Kupicie go za około 40 zł, a sam produkt ma nam dawać rozświetlające, ale i kryjące wykończenie. My bardzo chętnie go sprawdzimy, więc możecie czekać na test. W drogeriach Hebe pojawił się nowy wiralowy i zagraniczny produkt, czyli tinty do twarzy od marki Beauty of Joseon. Te produkty mają w składzie SPF 30, a oprócz tego mają wyrównywać nam koloryt i doskonale rozświetlać cerę. Ja na pewno się skuszę na test, bo to są moje ulubione produkty latem, ale dodam tylko, że jest dostępny w 12 odcieniach, a jego cena to 71,99. W mediach społecznościowych niemałe zamieszanie zrobiły klapki, które założyła Wersow na konferencji See Bloggers. Meldujemy, że są to buty, które kupicie w sieciówce Mango. Ich cena to 149,99 i są dostępne w trzech odcieniach, a szczególnie bliski mojemu sercu jest ten masełkowy, który jest najgorętszym trendem tego lata. Polecamy sprawdzić. Zaczął się również sezon na promocję z okazji Dnia Mamy i tak donosimy, że w Sephorze trwa akcja Lovely Day, czyli minus 25% na perfumy i minus 23% na resztę kategorii przy zakupach od 249 zł. Ja tutaj szczególnie polecę ceramidowy krem od doktora Jarta, który jest wspaniały, a więcej szczegółów akcji znajdziecie na stronie marki. W Douglasie online minus 20% na wszystkie marki i bezpłatne pakowanie na prezent. Polecę też sprawdzić aktualną gazetkę Lidla, bo jest tam bardzo dużo kosmetycznych promocji, w tym akcje 2 plus 1, drugi produkt za 1 zł, czy tradycyjne obniżki cen. Radzimy obczaić. To wszystko w dzisiejszym odcinku i widzimy się za tydzień o tej samej